Bezpieczne pole do uniknięcia zobowiązań.
Program dostępny także w Polsat Box Go.
Otwieramy kobiety na zmiany.
Jesteś tutaj dzisiaj, postawiłaś na siebie. Nie uciekaj, bo ci nie pozwolę.
Bo dobrze wiemy, że sekretem prawdziwego piękna jest wiara w siebie.
Będzie pani więcej pamiętała uśmiechanie się.
Nie uśmiecham się, bo nie umiem.
Nauczymy się.
Efekty spektakularnych metamorfoz nawet nas zaskakują.
Wow, to mało. Nie mogę w to uwierzyć, co widzę.
10 lat młodsza w 10 dni z Sablewską. Dzisiaj o 21:00 w Polsat Cafe.
Dajesz! Dajesz!
Rozmowy o smaczkach show biznesu.
Wiecie, jak to jest na pingwinach? Masz spodnie w połowie kolan.
Bez tabu.
Zorientowałem się, że ja stoję od dłuższej chwili w samych przepoconych majtach i wrzeszczę tak strasznie na Kaśkę.
Zepsułeś mi święta.
I bez tajemnic.
Robert się oświadczał nawet 3 razy. Przecież to...
Nie opowiadaj o tym. Mdlałem. Naprawdę?
Rozmowy, w których głęboko patrzy się w oczy.
Potrafimy się dobrze pokłócić.
Tak, dobrze potrafimy pokłócić i potrafimy być w takiej niefajnej atmosferze.
Demakijaż.
Magda wcale nie jest takim świętoszkiem. Absolutnie jestem przeciwieństwem tego.
W niedzielę o 15:00 w Polsat Cafe. Jego życie
Poznałam faceta. Najpiękniejszy tydzień w życiu.
było proste.
Fantastyczny gość.
Dopóki
Jestem Lucy. Henry
nie poznał jej.
Uczestniczyła w wypadku. Straciła pamięć krótkotrwałą.
Opowieść o miłości, która zaczyna się wiele razy.
Kochasz mnie? Jakim cudem codziennie zakochuje się w jajogłowy?
50 pierwszych randek. W niedzielę o 15:30.
No i kolejny zwykły dzień.
Cześć, królowo! Hej! Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Odpal wrotki!
Odpalone!
I sięgaj gwiazd! Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.
Dzień, dzień, dzień dobry.
Dulcobis z potrójnym działaniem. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biegniemy, biegniemy! Dobrze to wygląda. Gramy blokiem.
Polka nie odpuszcza. Tak jest, siódmy gem z rzędu.
Trzeba rzucić za 80 metr, żeby walczyć o złoto.
Zawsze coś do kibicowania. Plus sponsor polskiej reprezentacji olimpijskiej.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Na przykład paczka Monster Munch.
Dobry duszek i jazda na wielką loterię. Teraz w Monster Munch loteria z super nagrodami. Rower dobry dla ducha. Lorenz. W naszych rękach.
Pani magister, mam taki wstydliwy problem. Nadmiernie się pocę, szczególnie w sytuacjach stresowych. Mój antyperspirant nie daje już rady, a na koszuli pojawiają się mokre plamy. I do tego te spocone dłonie.
Polecam Transpiblock. To skuteczny i przebadany bloker potu. Działa aż do 5 dni. Hamuje wydzielanie potu i nieprzyjemnego zapachu oraz nie podrażnia skóry. Sama sprawdziłam. A na spocone dłonie i stopy polecam Transpiblock w sprayu. Transpiblock. Nie stresuj się potem.
W tym jest gaz, w tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest
gaz.
W tym barku jest gaz.
Przed Państwem Loteriada!
Loteriada, Loteriada. Wygraj press!
Mercedes!
Elektryczne,
rowery liczne.
Jest nagród nadszedł czas.
Smartfonów masa, gorąca kasa i słuchawki zgarnij też.
Lotto zakłady, życia pokłady.
W Loteriadzie udział weź.
Loteriada! Dołącz do wielkiej fiesty nagród.
Oto krowa, która dużo ryczy, ale mało mleka daje. To zupełnie jak sieć dyskontów, która twierdzi, że prowadzi mecz na boisku niskich cen. 8, 1, a jednocześnie po cichu podnosi ceny. Oto wybrane produkty ze styczniowego koszyka Faktu przy stanie 1-0. Okazuje się, że im bardziej podnosi ceny, tym więcej punktów sobie przyznaje. Zagrywka z piątej ligi. Unikaj przepłacania. Sprawdzaj ceny na www.cenowyalert.pl.
To teraz my, złote misie Haribo. Czerwone zaczynają. Mój jest żółty i taki spędzowaty. Ja go ugryznę i czuję, że to ananas. Mój wysoko skoknie. A ja zrobię szach mniam.
Haribo, smak radości dla dzieci i dorosłych.
Wejdź do świata radości Haribo i weź udział w konkursie. Wygraj zakupy VIP do sklepu Haribo lub owocaśny Mystery Box. Regulamin na haribokonkurs.pl.
Nasz koszyk, twoje letnie okazje.
Nie ma jak świeże powietrze.
I świeże produkty z Kauflandu.
Od czwartku papryka czerwona 5,99 za kilogram z Kaufland Card, a ser królewski z Kolna Mlekpol z Lady 2,49 za 100 gramów. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Infekcja intymna znów cię zatrzymała. Sprawdź Betadine Vac.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Betadine Vac. Teraz bez recepty.
Giganci życia, nawet gdy grzejecie ławę, jesteście w centrum wydarzeń. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż 6400 giga. Plus.
Widzę, że u pani poranny rozruch to podstawa.
Bo o kości trzeba dbać, szczególnie w naszym wieku.
Racja. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Ja chronię kości i biorę Molekin Osteo.
Co trzecia kobieta po 50 roku życia zmaga się z osteoporozą. Dla zdrowych kości niezbędny jest wapń. Molekin zawiera również witaminę D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Czujesz się zmęczony?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Cukier powoduje zmarszczki? Cukier? Zmarszczki? I co z tego? Nowość Nivea podwójnie aktywne serum z koenzymem Q10 i przełomowym glykostop, który blokuje glikację, redukuje i zapobiega powstawaniu zmarszczek. Rezultaty w 2 tygodnie. Nivea Q10 podwójnie aktywne serum. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry. Dla 4 razy silniejszego działania stosuj podwójnie aktywne serum Q10 w połączeniu z kremem na dzień.
Magne B6 Forte. Lek z 2 razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.